Witamy w wideoblogu redakcji GLOBEnergia. Dzisiejszym tematem certyfikacja instalatorów mikroinstalacji odnawialnych źródeł energii. Właśnie, Bogdan, czy certyfikacja instalatorów OZE jest w ogóle wymagana?
Obecnie w tym kształcie ustawy, jaką mamy, certyfikacja jest dobrowolna. Nie jest wymagana, żeby móc takie instalacje wykonywać. Jednak można zakładać, że z biegiem czasu te certyfikaty będą wymagane, zwłaszcza przy realizacji inwestycji związanych ze środkami publicznymi, środkami unijnymi.
Otrzymaliśmy wiele pytań od naszych czytelników na temat certyfikacji instalacji i też możliwości szkoleń, akredytacji. Zaciekawiło nas to szczególnie ze względu na to, że ukazało się rozporządzenie ministra gospodarki z 25 marca tego roku w tej sprawie.
Tak, to rozporządzenie ukazało się w Dzienniku Ustaw 22 kwietnia, czyli no już miesiąc temu, jednak przeszło trochę bez echa. Nikt tak jakoś szczegółowo się nie zagłębiał, dużo się o tym mówiło, ale jak mówiło się o ustawie OZE z pół roku temu, jednak jest to dość zaskakujące. Dla mnie jest to dość zaskakujące niska jakość tego rozporządzenia, zwłaszcza jeżeli mówimy o tematach szkoleń, bo to rozporządzenie dość szczegółowo określa zakres tematyczny dla wszystkich technologii i od państwowego dokumentu, nad którym tak długo już pracujemy, bo o tym rozporządzeniu mówi się już od tak naprawdę kilku lat, pojawiają się ewidentne błędy.
Właśnie, jakie to są błędy? Rozumiem, że rozporządzenie reguluje sposoby akredytacji oraz tematykę szkoleń dla przyszłych instalatorów przez firmy, które będą akredytowane.
Tak. No tutaj jeżeli chodzi o kwestię akredytacji, no to nie można mieć zastrzeżeń, jest to pewna procedura administracyjna, może zbyt skomplikowana, ale tego nie będziemy komentować. To, co wymagałoby komentarza, to zakres tematyczny, które te firmy, które będą chciały te akredytowane szkolenia prowadzić, będą musiały spełniać. No i można mieć zastrzeżenia co do niektórych zagadnień, czy one są zasadne, czy w ogóle takie rzeczy jesteśmy w stanie takiego instalatora nauczyć? Czy powinniśmy go uczyć? Czy instalator powinien umieć przykręcić moduł do konstrukcji, podłączyć moduły między sobą i spiąć je do falownika, czy powinien się doktoryzować na temat efektu fotowoltaicznego i pasywacji ogniwa?
No właśnie, brzmi to już podejrzanie. Zobaczmy sobie, jakie ewidentne chochliki się znalazły w tym.
No tak, na samym początku już mamy zagadnienia ogólne i jako pierwszy punkt historia i perspektywy rozwoju fotowoltaiki w Europie i na świecie. No, temat bardzo ciekawy, ale raczej na pierwszym roku studiów, a nie jeżeli mówimy o wykonywaniu instalacji fotowoltaicznych. No, rozumiem, że ten temat został tutaj dodany, żeby instalator umilał czas klientowi dywagacjami na temat historii i perspektyw rozwoju. No, w mojej ocenie zupełna strata czasu, żeby takie rzeczy na relatywnie bardzo krótkich szkoleniach certyfikowanych mówić.
Nie zapomnijmy, że jeżeli wprowadzamy dziwne wątki, to przez to mniej szkolimy już zasadniczych tematów.
Tak, choć tutaj ewidentnie czasami widać, że chyba ktoś to przeklejał z różnych stron internetowych, nie za bardzo się też chyba zastanawiał albo rozumiał nawet to, co pisze, no bo mamy punkt 1.5 i w nim pisze przykładowe systemy certyfikacji wyrobów. I bardzo dobrze, że taki temat jest, ale jako przykład podany jest znak Solar Keymark. No, przypomnę, Solar Keymark dotyczy kolektorów słonecznych, a nie modułów fotowoltaicznych. Dlatego dawanie takiego punktu w tematyce poświęconej fotowoltaice, no ewidentnie pokazuje, że ci, którzy układali, to nie mieli o tym zielonego pojęcia, o czym pisali. Dalej idziemy sobie i mamy tak, mamy mówić o ogniwach cienkowarstwowych typu CIS i jest tutaj informacja, że są to ogniwa chalkopirytowe. No, z mojej wiedzy wynika, że troszeczkę jest inaczej, no ale okej, taką rzecz mamy. Dalej mamy konwersję fotowoltaiczną, podstawy fizyczne, struktura charakterystyczna, charakterystyka techniczna ogniw fotowoltaicznych. No ewidentnie temat, który powinien być omawiany na studiach inżynieryjnych, może magisterskich, ale to, jak zachodzi efekt fotowoltaiczny, czy jak wewnętrznie zbudowane ogniwo, naprawdę nie jest potrzebne instalatorowi.
Właśnie, tylko przypomnijmy naszym widzom, że rozmawiamy teraz o części szkoleniowej dotyczącej systemów fotowoltaicznych i na niej się skupiliśmy jako na przykładowej.
Tak, bo w ogóle w naszej ocenie jest chyba najwięcej błędów, jeżeli chodzi o zakres tematyczny. Dalej też mamy bardzo ciekawy punkt w rozdziale drugim. Pomiar parametrów ogniwa modułu słonecznego w warunkach standardowych STC. No, takie rzeczy to można wykonywać w laboratorium. Nie sądzę, żeby jakakolwiek akredytowana firma prywatna miała takie laboratorium, gdzie można byłoby te warunki STC stworzyć. Abstrahując już od tego, że każdy moduł, który jest na rynku, takie badanie ma, więc po co go robić, a instalator musi umieć robić pomiary parametrów elektrycznych, ale w warunkach rzeczywistych, a nie w warunkach wyidealizowanych, w warunkach STC. No, ktoś po prostu sobie jakiś skrót dopisał, no bo gdzieś tak dużo się o tym STC naczytał, no to sobie to wpisał. Dalej mamy łączenie ogniw w moduły oraz moduły w zestawy. I to też mają być zajęcia praktyczne, tak jak jest tutaj napisane. Przy czym oczywiście łączenie modułów w zestawy no, ma sens, ale łączenie ogniw w moduły no nie da się wykonać. Nikt tego nie robi jako instalator. No, ogniwa są lutowane w fabrykach, w specjalnych warunkach. No nie da się tego stworzyć na zajęciach. W ogóle to nie ma kompletnego sensu taka wiedza.
Może Ministerstwo Gospodarki chce tutaj stworzyć wiele miejsc pracy, gdzie byśmy produkowali te ogniwa od razu.
Tak, tak. I najlepiej takie, jak ja je nazywam, żelazkowymi, no bo to teraz lutuje się, łączy się maszynowo, a nie ręcznie. To taka już uwaga tutaj dla ministra gospodarki na przyszłość. Dalej mamy tak, zajęcia praktyczne z instalacji, istniejąca instalacja odgromowa. To w ogóle widać, że ktoś chyba przekleił, bo to się gramatycznie nie trzyma. Mamy przeprowadzić zajęcia, które się nazywają istniejąca instalacja odgromowa. Zajęcia praktyczne.
No pomijając fakt, że taki instalator systemów fotowoltaicznych raczej tą odgramówką on jej nie będzie wykonywał. Nawet jeżeli ta instalacja jest, on oczywiście musi wiedzieć, jak ustosunkować swoją instalację fotowoltaiczną do tej odgromowej, ale wykonywanie instalacji odgromowych to już jest odrębna działka. Mamy dalej dopasowanie generatora do falownika. No, brakło słowa jakiego generatora? Prądotwórczego? Oczywiście w domyśle generatora fotowoltaicznego, ale komuś po prostu się coś nie przekleiło pewnie ze strony, z której to pisał. Także jak widzimy, jest trochę tych tematów, które nie do końca są sensowne. Jeżeli zachęcam też Państwa, żeby sobie ściągnąć, tutaj podajemy adres strony, gdzie można to rozporządzenie zobaczyć. Wiele tematów rzeczywiście jest zasadnych, choć też sama kolejność ich układania jest troszeczkę bez sensu. Mówi się o falownikach, później o modułach, później o zestawach, później znowu o falownikach, znowu o modułach, znowu o zestawach. Troszeczkę pomieszanie z poplątaniem. Osobiście nie za bardzo wyobrażam sobie, jak można byłoby wszystko to w tej kolejności zrealizować.
Jakie w ogóle ma uzasadnienie takie certyfikowanie instalatorów OZE?
Samo certyfikowanie nie jest do końca bez sensu, bo nawet prowadząc szkolenia zauważyliśmy, że jest duży głód wiedzy i rzeczywiście te osoby, które chcą zajmować się systemami fotowoltaicznymi, potrzebują informacji na temat tego, jak poprawnie te systemy wykonywać, jak poprawnie je dobierać, instalować, ale oni potrzebują wiedzy bardzo praktycznej. Potrzebują kluczowych elementów związanych z projektowaniem, nawet nie projektowaniem, z doborem, z montażem, z konfiguracją i z uruchomieniem. Nie potrzebują uczyć się o perspektywach rozwoju, o ekonomice, o pasywacji ogniw, o efekcie ekologicznym. Dlatego w mojej ocenie sama certyfikacja jest zasadna, ale nie jest takim programem, jak został tutaj dookreślony przez ministra gospodarki.